Cześć, z tej strony Michał Pietruch i dzisiaj chciałbym Wam przedstawić mój osobisty ranking najbardziej uprzywilejowanych zawodów w Polsce. Jak wiemy, wszystko, co jest finansowane przez państwo, jest gorszej jakości niż prywatne i również to nie omija zawodów finansowanych z budżetu państwa. Co jakiś czas pojawiają się strajki, czy to górników, nauczycieli, czy policjantów, domagając się to podwyżek czy innych benefitów. Mimo rzekomego dużego niezadowolenia, nikt ze strajkujących się nie zwalnia. A co ciekawsze, rodzice często wciągają swoje dzieci również w ten sam zawód. Znacie na pewno rodziny, które z pokolenia na pokolenie są policjantami, żołnierzami czy politykami. Czy zatem aż tak źle jest w tych zawodach? Przyjrzyjmy się temu razem i oceńmy. Zanim zacznę, chcę tylko podkreślić, że jest to mój subiektywny ranking i pewnie ktoś z Was inaczej uszeregowałby te zawody. Na ostatnim 11. miejscu znaleźli się rolnicy, którzy pomimo, że nie są finansowani z budżetu państwa, również posiadają szereg ulg i dopłat. Przede wszystkim nie płacą podatku dochodowego, czyli PIT-u, który normalnie wynosi od 17 do aż 36%, a w zamian płacą tylko niski podatek rolny, który płaci się od ilości posiadanej ziemi. Kolejnym ułatwieniem jest brak przymusu płacenia wysokiego ZUS-u, gdyż dla rolników przeznaczony jest niski KRUS. Oczywiście wiąże się to również z niższą emeryturą. Jeśli chodzi o emeryturę, to rolnicy mogą przejść 5 lat wcześniej na emeryturę, co akurat jest zasadne, gdyż praca na roli do najłatwiejszych nie należy. Ponadto mają tańsze o około 85 groszy paliwo rolnicze oraz dopłaty do gruntów rolnych, niezależnie czy na tej ziemi coś wyrośnie, czy nie. Na przedostatnim 10. miejscu są kolejarze, którym nie wiadomo dlaczego przysługuje darmowy węgiel lub ekwiwalent w wysokości 165 zł miesięcznie. Ponadto po 15 przepracowanych latach dostają nagrodę pieniężną w wysokości 150% pensji. Dodatkowo raz w roku dostają 200 zł na dzień kolejarza. Poza tym sam kolejarz posiada zniżkę na PKP wynoszącą 99%, a jego rodzina 80%. Ostatnim przywilejem jest wcześniejsza emerytura o 5 lat, co też wydaje się kontrowersyjne, patrząc na inne cięższe zawody. Na 9. miejscu znaleźli się sędziowie, którzy ostatnio są pokazywani w mediach jako bardzo uprzywilejowana kasta. Jak widać, znaleźli się oni pod koniec mojej stawki, więc według mnie wcale nie są aż tak uprzywilejowani, jakby można było się spodziewać. Niemniej posiadają kilka przywilejów. Przede wszystkim mają wyższą pensję, gdyż nie płacą ZUS-u. Ponadto mają do 12 dni więcej płatnego urlopu niż na normalnej umowie o pracę.
Dodatkowo mają wyższą emeryturę, która wynosi 75% pensji. W tym miejscu tylko przypomnę, że obecnie w 2019 roku emerytura wszystkich pozostałych zawodów wynosi zaledwie 50% ostatniej pensji. Oczywiście mają immunitet, czyli nie obowiązuje ich niektóre przepisy karne. Ponadto są w zasadzie nieusuwalni ze stanowiska. Na ósmym miejscu znaleźli się lekarze. Pomimo że lekarze mało nie zarabiają, to jeszcze otrzymują raz w roku 13. pensję. Poza tym mają krótszy dzień pracy, bo 7,5 godzinny, a nie 8-godzinny jak reszta pracujących. Następnie, po pewnym stażu pracy, co 5 lat otrzymują nagrody pieniężne. Oprócz tego mają pierwszeństwo do lekarza, czyli nie muszą stać w kolejkach oraz mają preferencyjne warunki kredytów mieszkaniowych. Na siódmym miejscu znalazły się pielęgniarki, które również jak lekarze otrzymują dodatkową 13. pensję, ale oprócz tego dostają dodatkowe pieniądze na przykład za wysługę lat, pracę w nocy czy pracę w weekendy i święta. Poza tym, podobnie jak lekarze, co 5 lat dostają nagrody pieniężne oraz mają pierwszeństwo do lekarza. Oprócz tego mają dofinansowania również do wczasów czy studiów. Na szóstym miejscu znaleźli się nauczyciele, którzy nie mają dodatkowej pensji i dobrze, ale za to mają płatne 2 miesiące wakacji letnich, 2 tygodnie ferii zimowych i wszystkie przerwy świąteczne. Ponadto, oprócz standardowego urlopu, mają prawo do aż rocznego płatnego urlopu raz w życiu. Dodatkowo mają możliwość przejść na emeryturę już po 25 latach, a pensja co roku zwiększa się o 1%. Na koniec, jeśli nauczyciel uczy na wsi lub w miasteczku do 5000 mieszkańców, może się ubiegać o mieszkanie służbowe. Na piątym miejscu znaleźli się prokuratorzy, którzy mają trochę więcej przywilejów od sędziów. Przede wszystkim otrzymują dodatkową 13. pensję, ale podobnie jak sędziowie również nie płacą ZUS-u, mają płatny dodatkowy urlop, nagrody pieniężne przyznawane co 5 lat, a dodatkowo mają od 600 do 2000 zł dodatku rocznie oraz po 5 latach stażu pensja zwiększająca się rocznie o 1%. Tuż za podium na czwartym miejscu znaleźli się parlamentarzyści. Pomimo wielu przywilejów uplasowałem ich dość nisko, z tego względu, że wiele z tych przywilejów są konieczne do dobrego prowadzenia ich zawodu. I tak, po pierwsze, dostają 11,5 tysiąca złotych miesięcznie na prowadzenie biura poselskiego, które ma wystarczyć m.in. na wynajęcie biura i zatrudnienie pracownika. Dodatkowo ponad 2000 złotych miesięcznie na wynajem mieszkania w Warszawie.
Oprócz tego mają darmowe przeloty samolotowe, zarówno krajowe, jak i zagraniczne, oraz darmowe przejazdy środkami komunikacji publicznej, jak pociągi czy autobusy. Dodatkowo mają możliwość wynajęcia samochodu służbowego lub jeśli poruszają się własnym samochodem, odliczenia tzw. kilometrówki. Oczywiście mają immunitet, który w tym przypadku jest bardziej rozbudowany niż w przypadku sędziów i prokuratorów. Ponadto, mając paszport dyplomatyczny, odprawy lotniskowe i przejścia przez granicę odbywają się bez kontrol oraz bez kolejek. Na ostatnim miejscu podium znaleźli się policjanci, którzy podobnie jak prokuratorzy dostają 13. pensję i nie płacą ZUS-u. Ponadto dostają szereg dodatków pieniężnych, takich jak 300 zł miesięcznie na dojazd do pracy, 300 zł miesięcznie na dopłatę do mieszkania, 2000 zł rocznie dodatku mundurowego, 400 zł rocznie na wypoczynek na każdego członka rodziny oraz 500 zł rocznie dodatku remontowego. Poza tym już po 15 latach pracy mogą przejść na emeryturę. Na drugim miejscu znaleźli się żołnierze, których przywileje są bardzo podobne do policjantów. Podobnie jak policjanci mają dodatkową 13. pensję, nie płacą ZUS-u, mają kilkaset złotych miesięcznie dodatku mieszkaniowego, 600 złotych rocznie na wypoczynek na każdego członka rodziny oraz również emeryturę po 15 latach. Dodatkowo mają do 30% większą pensję za długoletnią służbę, po 20 latach otrzymują nagrodę pieniężną wynoszącą 75% wynagrodzenia, a po 25 latach otrzymują odprawę w wysokości 6 pensji. Oprócz tego mają 50% zniżkę na PKP. Teraz przechodzimy do zwycięzcy tego rankingu najbardziej roszczeniowego zawodu w Polsce, czyli do górników. Już dawanie trzynastki w innych zawodach jest nonsensem, ale tutaj to jest już odlot, gdyż górnicy otrzymują dwie dodatkowe pensje w roku. Jedna z okazji Święta Górnika, czyli Barbórki, i oprócz tego jeszcze druga pensja, czternastka. Ale idźmy dalej. Oprócz dwóch dodatkowych wypłat mają tylko 7-godzinny dzień pracy oraz codziennie zapewniony darmowy obiad. Dodatkowo mają przydział węgla od 6 do 8 ton rocznie lub ekwiwalentu pieniężnego i ten przywilej zostaje zachowany nawet przy przechodzeniu na emeryturę. Emerytura jest już po 25 latach pracy, a na koniec otrzymują jeszcze 300 zł bonusu świątecznego. Ktoś może powiedzieć, ale to jest ciężka praca, im się należy, jak to mówił klasyk. Tak, tylko to dotyczy całego przemysłu górniczego, a nie tylko górników, którzy zjeżdżają pod ziemię. Poza tym, myśląc górnik, mamy przed oczami człowieka z kilofem, który zjeżdża pod ziemię ręcznie kąpać węgiel. A tak naprawdę rzeczywistość wygląda całkiem inaczej. Po pierwsze, są różne kopalnie. Oprócz tradycyjnych podziemnych są jeszcze odkrywkowe, gdzie pracuje się na powierzchni.
Ponadto kopalnie różnią się rodzajem wydobywanego materiału. Można wydobywać węgiel, miedź czy nawet sól. Dodatkowo żaden górnik nie kopie kilofem, a używa wyspecjalizowanych urządzeń i maszyn. Ponadto te benefity obejmują również ludzi, którzy pracują za biurkiem i nigdy nie byli pod ziemią. Jeszcze wracając do 7-godzinnego dnia pracy. Dla mnie osobiście jest to nie do pomyślenia. Czy może mi ktoś z Was wytłumaczyć, czy tak bardzo różni się praca w kopalni, nawet podziemnej, od pracy budowlańca, który pracuje przy budowie linii metra, również pod ziemią, lub przy budowie tuneli? Na budowie to jest standard, że pracuje się od 10 do 12 godzin dziennie. Często również w ciężkich warunkach. Jeśli chodzi o wiek emerytalny, górnik pracując 7 godzin dziennie przechodzi na emeryturę po 25 latach, a taki budowlaniec pracujący po 10-12 godzin dziennie na emeryturę może przejść dopiero po 45 latach, zakładając, że kończy technikum budowlane w wieku 20 lat. Wiadomo, wielu budowlańców jest już tak schorowanych, że nie jest w stanie pracować na budowie przez tak długi okres i przeważnie wcześniej albo szuka lżejszej pracy, albo przechodzi na rentę. Dzięki za obejrzenie filmiku i zachęcam do subskrypcji. Cześć!